Dzień dobry kochani, dzisiaj dalsza część gramatyki, części zdania. Już znacie podmiot i orzeczenie, wiecie, że może być podmiot gramatyczny, domyślny i szeregowy. I chciałabym, żebyście dzisiaj poznali kolejne części zdania. Przypominam, że najpierw szukamy zawsze w zdaniu orzeczenia i to jest czasownik, następnie szukamy podmiotu i to jest wykonawca czynności. Gdy znajdziecie już te dwie główne części zdania, to waszym zadaniem jest znaleźć kolejne. A jakie to są te kolejne części zdania, to dowiecie się z dzisiejszej lekcji. Dzisiaj poznamy przydawkę. Przydawka to jest taka część zdania, która wskazuje na jakąś cechę albo właściwość osoby lub przedmiotu i najczęściej jest określeniem rzeczownika i może być wyrażona przymiotnikiem, innym rzeczownikiem, wyrażeniem przyimkowym albo liczebnikiem. I tutaj najważniejsze jest, abyście zapamiętali, na jakie pytania odpowiada. I są to pytania jaki, jaka, jakie, który, która, które, czyj, czyja, czyje, ile, czego, z czego. I dzięki temu, dzięki tym pytaniom i dzięki temu, że zapamiętacie, że przydawka określa rzeczownik, to już powinniście umieć odnaleźć się w zdaniu. A jak jej szukać? Mamy takie przykłady. Ania dostała niebieski sweter. Ania dostała, podmiot i orzeczenie. Co dostała? Sweter. I tym się na razie nie zajmujemy, tym swetrem. Później się dowiecie, jaka to, to część zdania. Ale jaki jest ten sweter? Niebieski. Więc jaki sweter? Niebieski to jest przydawka. Zarezerwowaliśmy miejsca w trzecim rzędzie. My, to podmiot domyślny, będzie tutaj zarezerwowaliśmy. Zarezerwowaliśmy co? Miejsca. Później się dowiecie, jaka to część zdania. Idziemy sobie dalej. W którym rzędzie zarezerwowaliśmy te miejsca? W trzecim. I to jest właśnie przydawka. Rafał bawił się klockami z drewna. Rafał bawił się. Bawił się orzeczenie. Rafał to podmiot. Bawił się klockami. Te klocki to rzeczownik. Rzeczownik jest określony wyrażeniem przyimkowym z drewna. Z czego są te klocki? Z drewna. To jest przydawka. Więc podkreślone wyrazy to przydawki. Jaki jest łatwy sposób na szukanie tych przydawek? Moim zdaniem najłatwiejszym sposobem jest to, aby w zdaniu, jak już się znajdzie orzeczenie i podmiot, to znaleźć rzeczowniki i sprawdzić, czy ten rzeczownik, który znaleźliśmy, ma jakieś określenie. Mama upiekła placek drożdżowy. Szukamy orzeczenia. Upiekła. Kto upiekł? Mama. Mama to podmiot zatem. Czy przy podmiocie, który przecież jest rzeczownikiem, mamy jakieś określenie? Nie, ja nie widzę żadnego określenia, więc ten rzeczownik nie ma swojej przydawki. Szukamy w zdaniu kolejnego rzeczownika. Jest placek. Placek jaki? Drożdżowy. Drożdżowy to przydawka.
Czyli zawsze szukamy rzeczowników, a potem wyrazów, które je określają. Jeśli znajdą się takie wyrazy przy rzeczowniku, to one są przydawkami. Sprawdzamy dalej. Puszysty kot leżał na kocu z wełny. Szukamy orzeczenia. Leżał. To jest czasownik. Orzeczenie. Leżał kto? Kot. Kot to podmiot. Czy wiemy, jaki jest kot? Wiemy. Puszysty. Puszysty to przydawka. Szukamy dalej rzeczowników. Mamy rzeczownik koc na kocu. Koc. Jaki jest koc? Koc jest z wełny. Z wełny to przydawka, bo jest określeniem dla koca, dla rzeczownika. Teraz spróbujmy takie zdanie. Wczoraj obejrzałem niesamowity film przygodowy. Szukamy orzeczenia. Obejrzałem. Kto obejrzał? Ja, podmiot domyślny. Obejrzałem kiedy? Wczoraj. To nie jest określenie dla rzeczownika, więc zostawiamy ten wyraz. Szukamy rzeczownika. Obejrzałem co? Film. Film jest rzeczownikiem. Jak jest ten film? Czy my wiemy? Wiemy. Wiemy, że jest przygodowy i wiemy, że jest niesamowity. Tutaj film został określony dwiema przydawkami. Dwa przymiotniki tu są. Niesamowity i przygodowy. I tyle zdań bez wykresów nam wystarczy. Zmierzamy do ćwiczenia z wykresami zdań. Jest to u Was w podręczniku, ćwiczenie dziewiąte na stronie dwieście sześćdziesiątej trzeciej. Cały temat z przydawką znajduje się na stronach wcześniejszych od dwieście sześćdziesiątej pierwszej do dwieście sześćdziesiątej trzeciej właśnie. I my jesteśmy przy ćwiczeniu dziewiątym. Tam mamy wykresy zdań. Do wszystkich zdań, które dzisiaj robiliśmy, też można by zrobić wykresy, ale tamte były treningowe, ćwiczeniowe. Teraz już robimy wykres do każdego zdania. Mamy następujące zdania. Tajemniczy gość Ewy miał dziwny wyraz twarzy. I zobaczcie, co macie zrobić. Dokończyć w zeszycie podane wykresy i zaznaczyć przydawki. Na strzałkach zapisujemy jak zwykle pytania. Pilnujemy wszystkich zasad, które obowiązują przy wykresie zdania. To jest bardzo ważne, tutaj trzeba być skrupulatnym. Daję Wam chwilkę na to, abyście pierwsze zdanie sobie przemyśleli. Podmiot i orzeczenie macie już wskazane. Jest też wyraz dopisany od orzeczenia. Musicie tak zamieścić pozostałe wyrazy na wykresie, aby ten wykres stanowił całość. Co robimy później? Gdy już wszystkie wyrazy znajdą się na wykresie, przy każdej strzałce będzie pytanie, to podpisujemy części zdania.
I teraz zatrzymajcie sobie film, zróbcie samodzielnie to zdanie na wykresie, podpiszcie, tak jak powiedziałam, wszystkie części zdania, które robiliśmy, czyli podmiot, orzeczenie, przydawka i pytania na strzałkach. Zatrzymajcie film, a gdy skończycie, wyświetlcie go ponownie, ponieważ tam pojawi się zrobiony przeze mnie wykres. Drugie zdanie jest dla Was, robicie je samodzielnie. Gdyby ktoś miał problem, to proszę zadawać mi pytania. Natomiast dla przećwiczenia tej części zdania, natomiast dla przećwiczenia tej części zdania proszę zrobić na stronach od czterdziestej dziewiątej do pięćdziesiątej pierwszej temat związany z przydawką w zeszycie ćwiczeń. Moja część lekcji trwała siedem minut, więc teraz macie ponad dwadzieścia, aby wykonać te ćwiczenia, o których mówię. Zaczynacie. Dziękuję bardzo za uwagę.